Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj gramy w Euro Truck Simulator 2, ale, zobaczcie moją ciężarówkę. Biała ciężarówka, a za nią, uwaga, ten. Mega duży transport. Jedziemy z gabarytem, słuchajcie. Zobaczcie, jakie to jest szerokie w ogóle. Zobaczcie, co ja tu wiozę, nie? I to jest, żeby was nie okłamać, ogromny silos, tak się to po prostu nazywa. Ogromny silos, 40 ton i dochody z tego zlecenia to będzie 12 853 euro, ale do przejechania tylko 177 km. I teraz tak, oczywiście włączymy sobie tutaj z tyłu te wszystkie światełka, bo tu jest kogut z tyłu, go sobie włączymy, czekajcie. Jest. Dobra, jest kogut włączony. Z przodu na ciężarówce też oczywiście powinny być już włączone nasze łeło łeło. No i są łeło włączone, dobra. Także co? Wsiadamy do ciężarówki i bierzemy się do pracy. Tak, moi drodzy, jestem już w swojej ciężarówce, zapalam silnik, zbijam ręcznie jak zwykle. Światła chyba mam zapalone, jeszcze sprawdzę tylko. Tak jest, światła świecą, łeło świecą. Gabaryt jest 40 ton, kurczę, powiem wam. Uuu, ledwo co to jedzie, to ja mu gaz, a on nie jedzie. Zobaczcie, jak to wygląda w ogóle, no po prostu masakra. I to trzeba dowieść, jak to wygląda, no to naprawdę jest masakra. To naprawdę jest masakra, nie? Dobra. Jedziemy z tym gabarytem, ja się tu muszę skręcić w lewo. Włączę sobie dodatkowe lusterko, tu się oczywiście trzeba rozglądać, żeby mi tu nic nie wyjechało. Ja powinienem w ogóle z pilotami jechać, nie wiem czemu pilotów nie ma. Albo coś się zbugowało, albo nie wiem. W lewo, w prawo, prosto w drzewo, nie, w prawo, w lewo, prosto w drzewo, tak to. O ja, są piloty, są piloty. Dopiero tutaj, dobra, są piloty. Jeden tu blokuje, a drugi tam jest z przodu i tam policja już, zobaczcie. Tam już stoi policja, elegancko. Ja tylko zobaczę, jak to tu wygląda, jak mi się łamie ta naczepa. Okej, jest okej. Mam nadzieję, że uda mi się to dowieść, słuchajcie, patrzcie to. Ja sobie tu jeszcze zrobię taką sweet focie na tle tych wszystkich. Cyk, poszło. Oczywiście lustereczka muszą być tutaj. Wracamy do auta, jedziemy dalej, mamy czerwona, ale tu się niczym nie musimy przejmować, bo sygnalizacja świetlna nas nie obowiązuje. Tu już rusza, popatrzcie, pilot. Tu jest zablokowane wszystko i my sobie jedziemy tutaj po prostu. Uuu, ja już coś zahaczyłem. Ja już coś tam zahaczyłem, ona mi się inaczej łamie, ta przyczepa, ja się muszę nauczyć. Ona ma skrętne koła, dlatego tak się, patrzcie, wszyscy patrzą na poboczu i mnie obserwują, nie? Jak ja jadę tym ładunkiem. To jest normalnie atrakcja dla tych ludzi. Jedziemy z Palermo do... Gdzie my to jedziemy? Jedziemy do... Ogromny silos, wymiary... Gdzie jest mój dochód? Oczekiwanie? Halo? Gdzie ja jadę w ogóle?
Nie wiem, gdzie ja jadę. Ja włączę mapę, czekajcie. Ja włączę mapę, jedziemy tu jedziemy. Też jest jakby Palermo, Messina, nie wiem, co to jest za miasto. I tam będzie punkt widokowy, ciekawe. Ja mam nadzieję, że uda nam się to dowieźć w ogóle. Bez jakichś tam nie wiadomo jakich przygód. Bo już żeśmy zahaczyli na początku. To jest normalnie niemożliwe, nie? To nie będzie takie łatwe. Patrz, ja cię kręcę, jak to wygląda, nie? Uuu. Dobra, znaku tam nie było. Znaku tam nie było. Dobra, tu po lewej stronie już zobaczcie, jak tam ładnie kontenery widać, całe kontenerownie i prom. Tam można jechać promem, ale dobra. Jedź tam, panie pilocie, jedź, jedź, jedź. Dobra, ale ty, hopie. Uuu, jest titek, jest titek, dobra. Czemu on tak pomału jedzie? Dobra, tu kolejna policja, zobaczcie, blokują wszystko elegancko. Tak powinno być właśnie. Pilnować wszystko, nawet nie blokują, ale pilnują. Patrzcie, siema! Zdjęcia mi tam robią, ej, normalnie mi zdjęcia robili. Dobra. Jedziemy dalej, tu jest czerwona, ale nas to oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, nie interesuje. Bo my tu możemy po prostu sobie przejechać. Ty tam stój, halo! Dobra, i tak, jesteśmy zatankowani do pełna, bo zawsze zanim weźmie się taki ładunek wielkogabarytowy z pilotami, jest zawsze resetowane tacho i tankowane jest do pełna, bo nie możemy tankować w drodze. Musimy cały czas jechać, tak jak nam każą piloci. I nie ma opcji w ogóle zjechania nigdzie. Zresztą, gdzie takim gabarytem wjechać na stację i tankować? To jest po prostu niemożliwe. Chociaż juniorski podejrzewam, że on by to zrobił. Swoją drogą pozdrawiamy juniora, junior pozdro. I ja wiem, że on by to... Chociaż tu by dało radę, patrzcie, tu by dało radę zjechać w prawo sobie. Patrzcie, widzieliście, jak on zajeżdża drogę? Patrzcie, on zjeżdża na lewo, żeby tamten zjechał bardziej, żebym ja miał więcej miejsca ze swoim gabarytem. Tak właśnie powinien jeździć pilot. Zobaczcie, znowu zjeżdża do środka, tak żeby tamten nie wjechał za bardzo krawędzi mojego pasa, żebym ja miał dość miejsca o tutaj się zmieścić, widzicie? Czekajcie, bo on coś pomału jedzie. Jedziesz? Jedziesz, jedź, jedź. Ej, tu jest rondo, nie? Ja będę musiał chyba tak w miarę normalnie. Kurczę, ja się boję tego ronda, nie? Ja się naprawdę boję tego ronda, bo z takim gabarytem rondo to jest wyzwanie. To nie będzie takie łatwe. Ale ja to oczywiście spróbuję zrobić. Dobra, dojeżdżamy do ronda. Te rondo jest takie dość duże, bym powiedział. Czyli mam nadzieję, że ta naczepa będzie miała dość miejsca, żeby się tu złamać. Tam jakieś ładne góry w oddali widać. Tu już policja pilnuje, dobra.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
Tak, łatwo się mówi, na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Ale patrzcie, nie, to jest naprawdę duże rondo. Ono mi się normalnie tutaj łamie. Dobra, elegancko. Dobra. Nie było tak źle. O Jezu. Ja normalnie poczułem, jak mi kierownica odbiła trochę. Nie wiem, czy to przez ten gabaryt, czy znowu gdzieś zahaczyłem, kurczę. Masakra.
Dobra, jadę dalej. Normalnie trzeba być tu skupionym i uważać na to, co tu się dzieje, nie? Bo przecież patrzcie, jak to... Ja tu ledwo co... Ja jestem na środku i... No awaryjny ma trochę miejsca, ale no generalnie masakra taki gabaryt wieś, nie? Dobra, i tu co? Ja muszę zjechać tu na lewo, nie? Ten też zjeżdża, dobra. On powinien wcześniej zjechać, żebym ja miał tutaj czysty pas. Żeby mi tu ktoś nie wjechał czasem, nie? Dobra, a czy za nami ten pilot też jedzie? Ta, jedzie pilot za nami, dobra. Halo, mnie nie wyprzedzać tutaj! Co wy tutaj myślicie? Piloci, co wy tam robicie? Czekajcie, tu zjeżdżamy? Nie, nie zjeżdżamy. Tam znowu jakaś policja stoi na boku. Co to jest? Czy ktoś, jakiś turysta chce selfie sobie zrobić, nie? Czekajcie, co to tu jest? A tajniacy tu są! Bajer, halo, jadę. To byli tajniacy, słuchajcie. Widzieliście, jakie mieli koguty z tyłu? Dobra, tu mi jakiś kabrio bierze. Katania w prawo, ale my lecimy prosto, ale cały czas tym pasem prawym, dobra. A, bo tu jest, że w sensie, że można zjechać, ale nie trzeba, dobra. Czyli jest wszystko ok, tu mnie pomału wyprzedzają te auta, ja nie chcę wyprzedzają. Ja nie mogę się za szybko rozpędzić, ja muszę dostosować... A co ty mi tu tak hamujesz? Znowu policja na boku, dobra, blokować mi tam, tak co ja przejadę. Dobra, tym razem normalna policja i zobaczcie, oni tutaj są zablokowani. Patrzcie to, nie? Czekaj mnie tam. Zobaczcie, policja tutaj pilnuje, żeby on nie wjechał, bo ja jadę wielkim gabarytem. To ja miałem chyba wyłączone światła, teraz mam włączone, dobra. I lecimy, ej, tu są bramki, ja mam nadzieję, że tu są jakieś bramki dla mnie otwarte, żebym ja się zmieścił. Bo to będą jaja, jak ja się nie zmieszczę w tych bramkach. Ja jestem ciekaw, jak oni to tutaj rozwiązali, nie? Z tym gabarytem. Dobra, 300 metrów do bramek i ja mam nadzieję, że te bramki są naprawdę otwarte dla mnie, nie? Muszą być takie bramki, mieć takie awaryjne sytuacje, jakieś przejazd z boku, który da się otworzyć, bo inaczej to przecież ja nie przejadę. No i co teraz? Aha, ja tu jadę w prawo teraz. Elegancko i zobaczcie, VIP normalnie. Normalnie VIP, wy se tam stójcie, a ja se tu boczkiem, cyk, cyk, cyk. Elegancko. Siema! Ej, selfie z kija robi, czekajcie. Ja se zrobię z nim selfie. Oj, nie ten guzik, czekajcie, chciałem ręczny zaciągnąć. Ręczny. Idziemy, zobaczcie, ci tu robią selfie z kija normalnie. Siema, czekaj. Siema. Siema. Siema, selfie z kija, machaj. No machaj, czarny. No, macha, dobra. Zobaczcie, na tle ciężarówki sobie selfie zrobił. Dobra, lecimy dalej. Zrobiliśmy sobie selfie. Nie trąbcie tam, jadę przecież. Dobra.
Ruszamy, a tu po lewej też siemanko! Patrzą, patrzcie, widzicie? Dla nich to jest sensacja normalnie, że taki gabaryt tu jedzie. Takie transporty nie jeżdżą na co dzień po drogach. Zobaczcie, tu już znowu policja stoi i my sobie tu wyjeżdżamy na autostradę z powrotem. Elegancko. Dobra, wjechałem z powrotem i lecimy. Dobra, ja już mam 50 na godzinę. No nawet najgorzej się nie rozpędza. Ta Scania jest dość mocna, także na takie duże gabaryty jak najbardziej się nadaje. 40 to nie jest mało, ale jak widzicie, fajnie sobie radzi. Wiadomo, że nie rozpędzi się tak szybko jak z normalnym ładunkiem, ale jest spoko, nie? Jest naprawdę spoko. Chyba tu zbliżamy się do tunelu, ja to będę musiał bardziej środkiem chyba jechać, bo ja się boję, że ja tu przyhaczę. Patrzcie, ja się tu muszę wkomponować tym! Ej, ej, ej. Czekajcie, patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie, jak to wygląda teraz. Patrzcie, ledwo co się tutaj mieszczę, nie? Masakra, jak ja bym miał trochę większy gabaryt, no to już... Chłopie, no... Umarł w butach, nie? Dobra, jedziemy. Ja sobie wyjrzę przez okno, elegancko, dobra. No i spoko, dobrze, że ten tunel jest taki <laughs> wysoki, ale on jest... Patrzcie, jak to wygląda, nie? Patrzcie, jak to wygląda. Masakra. Ej, za co mnie tu kasujecie, halo? Jakaś rata spłacona za coś chyba, nie wiem. Dobra, lecimy dalej i wyjeżdżamy z tunelu, tu elegancko, cyk. Dobra, lecim. Jesteśmy na wielkim moście w ogóle. Fajny most, znowu tunel. Ale już teraz wiem, że się zmieszczę bez problemu, dobra. Tutaj znowu stoją na boku, pilnują wszystkiego, czy wszystko jest w porządku. Tam macha, a nie, macha, żeby mi jechali. Jedź, jedź, chłopie, jedź. Jadę, przecież mam pilotów, nie? Się nie muszę o nic martwić. Ej, tu same tunele są normalnie, nie? Patrzcie, po lewej stronie morze, eleganckie morze. Tutaj góry, no elegancko tu jest. Ja bym tu chciał przyjechać na wakacje, nie? Znowu. Dobra, wjeżdżamy znowu do tego tunelu. A ja lekko skręcę i mi normalnie kierownica. Normalnie czuć ten gabar. Utrzymaj ładunek między pojazdami eskorty. No przecież jestem między pojazdami eskorty, no o co ci chodzi? Ma jak ja lekko poruszę kierownicą i to ten ładunek normalnie mi odbija kierownicę, ale bajer. Naprawdę czuć te 40 ton, słuchajcie. Masakra. To na normalnym ładunku nie ma czegoś takiego, żeby kierownica jak gdzieś tam lekko odbije, ten towar się buja i normalnie tak się naczepa buja, tak samo mi tutaj kierownica odbija, nie? Prawo, lewo, prawo, lewo, delikatnie.
Następnie zjedź.
Masakra. Dobra, skręcamy w prawo i tu jest znowu zjazd i ja muszę się trzymać, no najlepiej środka tej ulicy. Zjeżdżam w prawo, dobra. Ja tu muszę mieć, ja nie mogę mieć tu skrętu 90 stopni, bo ja się tu zablokuję, nie? Z moimi zdolnościami. Ja w ogóle kiedyś muszę zrobić sobie tą szkołę jazdy i zweryfikować moje umiejętności jazdy w Euro Trucku. Bo mi się wydaje, że ja jeżdżę dość dobrze, ale później właśnie przy takich gabarytach Wychodzi wszystko, nie? I się okazuje, że jednak nie jesteśmy tacy dobrzy. Dobra, ja tu ledwo pod tą górkę. Znowu są bramki, znowu będziemy musieli bokiem jakoś przelecieć, to? Tu jest z górki, ja się boję normalnie, nie? Którędy ja teraz mam jechać? Znowu w prawo, dobra. No i normalnie tędy nie idzie przejechać, a tutaj cyk, gabaryt wielki. Brameczki się otwierają i lecimy. Siema! Znowu tu są jakieś pracownicy. Dobra, wjeżdżamy z powrotem, elegancko. Ej, przygotuj się do skrętu w lewo. Ja się boję tego skrętu. Ja się boję tego skrętu, ale tu już mamy chyba do naszej... Ej, jaka tam jest plaża ładna. Nie, to tory są. Ja myślałem, że to plaża, dobra. Ja haczę! Czekajcie. O Jezu, nie ten guzik. Czekajcie, bo ja wiem, gdzie ja błąd zrobiłem. Zbliżam się do tego. Ja wiem, gdzie ja błąd zrobiłem, nie? Dobra, teraz się udało. O, lekko zahaczyłem, ale jest. Ja muszę wcześniej się łamać. Ja nie mogę jechać tak normalną naczepą, bo ta naczepa jest skrętna. Dlatego ja nie mogę tak się, wiecie, łukiem jechać, tylko trzeba od razu skręcać, bo ta naczepa skręca razem ze mną. To jest całkiem inny jakby styl jazdy. Ale dobra, będę wiedział. I to był właśnie mój błąd, że ja pojechałem lekko łukiem i potem ta naczepa chciała... Ja byłem za bardzo prawej strony, blisko prawej strony i moja naczepa się łamała tam, nie? Dobra, ale udało się i tu już widzę nasz... Już widzę nasz cel, do którego jedziemy, więc udało się dojechać bez większych problemów. Mam nadzieję, że już ta ostatnia prosta też nam tu żadnych niespodzianek nie zrobi. No i lecimy. Tu już jest naprawdę ostatnia prosta i tu jest punkt. Gdzie tam punkt widokowy w takim miejscu, jak tu nic nie ma w ogóle? Nie wiem. Ale może sobie zrobimy taki smaczek, że na koniec odcinka wyjedziemy sobie w punkt widokowy. Ale to pierw zdamy ten towar. Pierw sobie zdamy ten towar. I tu coś tu musi być, jak tu jest punkt widokowy, no. Są góry. Tu nic nie widać. Bez kitu tu nic nie widać. Nie wiem, chyba że to jakieś coś, czego nie widać właśnie jest.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Przygotuj się. A gdzie ja mam tu zjechać? W ogóle jakaś baba. Siema! Siemanko. Skręć w prawo. No ale gdzie ja mam tu w prawo skręcić? Tutaj. I patrzcie teraz to, nie? Ja muszę tutaj, bo ta naczepa się łamie razem ze mną. Widzicie? Ona tak idzie, ten tył cały zachodzi. Ale gdzie ja mam tu wjechać w ogóle? Gdzie oni mi tu każą? No tu muszę jechać. Dziwne to. Tutaj znowu. No i teraz mi ta naczepa elegancko jedzie, widzicie. Jestem u celu, no dobra, ale gdzie teraz? Czekajcie. Ej, patrzcie, światowa telewizja tu przyjechała normalnie. Normalnie światowa telewizja, nie?
A czego ja się tu zakopałem? Normalnie się zakopałem. Czekajcie, jadę do tyłu. Co tu się teraz wydarzyło? Przecież ja nigdzie nie haczę. Dobra, udało mi się ruszyć. Stamtąd wyjechać i teraz tak, tutaj ledwo co on jedzie, nie? On ledwo co jedzie. I ja tu muszę jeszcze gdzieś wjechać, nie? I to zaparkować. Patrzcie, ja muszę tu jechać, tu są te piloty. Halo, dzień dobry, gdzie ja mam to postawić? Ja normalnie po tych płytach jadę i ta kierownica mi tu odbija, nie? Dobra, ja widzę po lewej stronie, tutaj mam. Siema! Patrzcie, tu jest, tu. Tu mam postawić, dobra. Ręczny i rozprzęganie, dobra. Zaliczyliśmy, gigant. Wykonanie w dostawce silosu wymaga DLC Special Transport i ja to zrobiłem, dobra. I zobaczcie, jak ex poszedł elegancko. Kontynuuj. Jedź. Zobaczymy sobie teraz szybko jeszcze, czy tam jest ten punkt widokowy. Ja chcę zobaczyć, czy tu coś jest. Czy tu coś jest, bo tu jest normalnie punkt widokowy na mapie. Tylko ja chyba nie mogłem w niego wjechać, bo... Patrzcie, jakie tu bezdroża są. Ja nie mogłem w niego wjechać, bo miałem ten ciężki ładunek, nie? No i gdzie to jest? Ej, tu nie ma żadnego punktu widokowego, oszukali mnie. Normalnie na mapie jest, a tutaj nie ma. Czekajcie, ja tu muszę to zobaczyć. Ja muszę to zobaczyć, co oni tu... Halo, dzień dobry. Gdzie tu są te punkty widokowe? Ja chciałem zwiedzić. Ej, prąd im mogę wyłączyć, dobra. Tu jakiś ogródek tylko, ej. Oni sobie normalnie jaja robią, ty. Ej, koń, Boże, żebym się przestraszył tego konia. Jaha, taki konik. Dobra, sorry, koniu. Tu jest ta babeczka. No i tu nie ma żadnego punktu widokowego przecież. Ja nie wiem, o co im tu chodziło. Bertolli, ej, oliwę, oni robią oliwę. I co oni oliwę w takim tym będą robić? 40 ton? 40 ton to ważyło w ogóle, nie? No dobra, no to jesteśmy tu w pięknym włoskim słoneczku przed firmą Bertolli. Bertolli, oni robią oliwy z tego, co dobrze kojarzę. No dobra, tak wyglądało wiezienie dużego gabarytu. Jeżeli macie ochotę na więcej takich odcinków z dużych gabarytów, to oczywiście łapeczki w górę, komentujcie i będzie więcej tego. Dzięki, że oglądaliście i do następnego razu. Cześć!